Yy, to ogólnie jest update w Fightman, FighManSimulatorze. Jest yy, Atlantis, nowa mapa i nie ma Halloween update'a już niestety. Więc tak tutaj ta mapa wygląda. Dosyć fajna. Tutaj są pety takie. Shark. Dobra. Otwórzmy sobie parę i zobaczymy, co nam wydropi. Okej, okej. Okay. Dwa rery nam wyleciały, które mają sto czterdzieści rery. Seadog ma sto, o, można sobie goldena. I tutaj Shark też mogę sobie zrobić na goldena. I też przy okazji wyleciał mi taki złoty Shark. <laughs> Dobra. Mm, tutaj i coś nam jeszcze wyleciało? Nie. Dobra. I po ile ma dwieście dwa golden? Czekaj. Ym, dwieście dwa golden miał. To Demonic Cat musiał mieć jakoś sto. To, to powinno mieć jakoś około siedemset lub osiemset. Uuu, la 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 la. No. Tutaj razy dwadzieścia jeden power jest. Razy dwadzieścia jeden i po ile mi... Po sto trzydzieści trzy tylko mi leci. Ale bardzo szybko mi za to leci. Dobra. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę do góry, suba. Pa.